Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkie strzelce na czytaniu kart tarota. Czytanie ogólne, <laughs> więc bierzcie tylko swoją inspirację oraz czytanie na miesiąc luty dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Strzelce, zobaczymy, co u Was. Jeżeli mnie nie znacie, to witam serdecznie. E, zasubskrybujcie, zostańcie dłużej, a jeżeli mnie znacie z mojego poprzedniego kanału Próba Ognia, Próba Wody, to również przenieście się na ten kanał. Ja na tamtym, na tym starym kanale puszczę jeszcze bardzo krótki filmik po tym, jak nagram tygodnióweczki. Po prostu potrzebowałam odmiany i zaczynania od zera z nową energią. Także a temat content się nie zmieni, tutaj będzie dokładnie to samo, bo content wynika bezpośrednio ze mnie. Drogie strzelce, już nie przedłużamy, zobaczymy, co Was czeka w miesiącu lutym. Wy w tym miesiącu równowaga. Bierzecie na wstrzymanie w jakiejś kwestii, dajecie sobie wolne, że tak powiem, albo od pewnych przemyśleń, albo od pewnych działań. Trochę spowalniacie swoje reakcje na akcje, które przychodzą z zewnątrz. Widocznie potrzebujecie takiego, takiej chwili do namysłu, do przeżywania być może czegoś w świętym spokoju. Macie do tego oczywiście prawo. Równowaga mówi o tym, że balans życiowy i droga środka jest drogą zawsze najwłaściwszą, którą dojdzie się najdalej. Nie warto się wybijać jak wahadło, czy w prawo, czy w lewo. Być skoncentrowanym, sfokusowanym na jakichś radykalnych czy działaniach, czy mm, po prostu na radykalnym życiu, bo ta karta pokazuje, że droga środka w tym miesiącu to będzie coś, czego potrzebujecie, jakiegoś takiego rodzaju wyłagodzenia. Co na Was wpływa? Świat, ok, z jakiej przeszłości to wynika? Siódemka denarów. Strzelce miały być może w styczniu, albo być może jeszcze wcześniej, historię taką, że na coś długo czekały. I niezależnie od efektu tego czekania, czy żeście się doczekały i I teraz wpływa karta świata, czyli doczekałyście się jakiejś decyzji, jesteście z nią pogodzone, jesteście właśnie zrelaksowane w tym, co nadeszło i możecie zakończyć pewne stare sprawy i zacząć nowy cykl, jakby wejść, chcecie coś zacząć od nowa, ale do tej pory było to niemożliwe, ponieważ na coś czekałyście, czy na jakąś decyzję, czy na jakąś, no nie wiem, to już wy wiecie, na co, na co być może czekałyście. I teraz z tym we, z tą wewnętrzną harmonią w tej karcie równowagi jesteście gotowe, aby pewien cykl zamknąć w spokoju ducha, w spokoju materii, w, w spokoju fizycznego ciała, tak? Tutaj nie ma kłótni o coś, tutaj się po prostu jedne drzwi zamykają, drugie otwierają z tą kartą świata. Zobaczcie, kosmosu, e, tak? E, a mogło być tak, że czegoś się doczekaliście, e, znaczy, jeżeli się doczekaliście, czy tak, czy nie, odpowiedzi od, nie wiem, bo być może się o kogoś staraliście i ktoś powiedział, że nie, nie interesuje się wami, to możecie to zamknąć, albo być może doczekaliście się odpowiedzi na tak, czy w związku, czy, czy w pracy, czy w jakiejkolwiek innej relacji i teraz wchodzicie w tą nową pracę, w tą nową relację, zamykając te stare, stary, stary cykl, czyli wbijając się na wyższy poziom, że tak powiem, tej sytuacji, która to przynosi, ale ta droga środka jest dla Was niesamowicie ważna, żeby się nie stresować, żeby też nie odpływać myślami, być w tu i teraz, bo o tym mówi karta cierpliwości i równowagi. Co logicznie z tej sytuacji może wynikać, czyli o coś, co Wy już przeczuwacie, już do Waszej świadomości dochodzi, ale jeszcze nie wiecie, jak to wykorzystać w tej najbliższej przyszłości, aby na tej, z tej pozycji właśnie tego wewnętrznego i zewnętrznego, bo tutaj jest to, ta jedność spokoju, jednak wybić się dalej do nowego początku. I tutaj mamy koło fortuny. Koło fortuny przy tych kartach mówi jasno, zaufaj temu, że to, co się dzieje, ten cykl, bo życie jest, trwa w cyklach, prawda? Jeden się zaczyna, jeden się kończy i w dodatku możemy sami w międzyczasie koło losu rozhulać, ale jednocześnie są to marginalne przypadki, ponieważ jeżeli coś nas spotyka, że tak powiem, od losu, no to my możemy tylko i wyłącznie wybrać naszą odpowiedź, naszą reakcję na akcję, a nie odwrotnie. Stąd też koło fortuny pokazuje, żebyś reagował, reagowała yy, jako hmm, Reagowała na to, co przychodzi, na te zmiany, które przychodzą, bo z tym nowym cyklem wejdą do Twojego życia zmiany nie tylko w jednej sferze. Wejdą różne zmiany, bo koło fortuny przynosi, że tak powiem, zmiana za zmianą, zmiana za zmianą. Trzeba dosyć mieć elastyczny kręgosłup, aby to koło nas nie pokonało. Z drugiej strony ta nasza, ta wasza równowaga wewnętrzna sprawi, że w oku cyklonu jest najspokojniej, czyli u Was będzie najspokojniej, w związku z tym możecie podjąć najbardziej odpowiednie dla siebie na ten moment decyzje. Co dalej? No, są decyzje, intuicja podpowiada, bo tutaj jest pozycja tego, co przynosi ta taka iskra, Bo-, iskra Boża na, na ten miesiąc, to co intuicja, czyli to, czego, o czym jeszcze nie wiecie, nie doszło do świadomości, ale w związku z tym, że ja Wam o tym mówię, no to właśnie y, możecie już mieć szerszy obraz sytuacji i zacząć się starać o to, o co chcecie się starać w tym miesiącu lutym. Intuicja podpowiada, że przed Wami jest wybór, ale właśnie, żeby nie wybierać na hop-siup, na szybko, na hura, żeby dać sobie czas na zapoznanie się z nowymi sytuacjami i ten czas zyskujecie poprzez bycie jeszcze jedną nogą w starym cyklu, drugą nogą w nowym cyklu. Karta dwójki denarów mówi o żonglowaniu, mówi o łączeniu czasami różnych rzeczy, czasami doby może zabraknąć, ale jest połączone, bo Wy chcecie, w tym momencie jest to dla Was potrzebne, aby mieć na przykład dwie prace, tak? I tutaj w tej karcie jest utrzymanie tej pozycji, że dopóki na przykład mam stałą pracę, buduję sobie drugą odnogę, tak, jakiejś mojej drogi zawodowej i utrzymuję w tym czasie te dwie rzeczy, ponieważ tutaj już mam, jeszcze mam zabezpieczenie materialne, a w tym drugim już zaczynam się realizować, zaczynam kreować siebie i to, co chcę stwarzać i dać światu od siebie, prawda? Więc jest to taka sytuacja, że nawet jak to koło fortuny przychodzące z zewnątrz będzie wymuszało przyspieszone decyzje, przyspieszone działania, to Wy wiedzcie, że nie musicie się z niczym w tym miesiącu spieszyć. Najbliższa przyszłość, trójka buław, Wy i tak idziecie do przodu, i tak idziecie do przodu. I tak przychodzi do Was nowe, bo w tej karcie trójki buław, zobaczcie, domino już poszło, już zostało popchnięte i nie da się już tego, tych zmian, transformacji zatrzymać. To oczywiście nie jest taka transformacja jak w karcie śmierci, wielka, taka Od podstaw budujemy nową swoją toż-, tożsamość. W trójce buław, słuchajcie, nie pokazują mi się, no owszem, karta denarowa może mówić o tym, jest jedna, tak, no tu siódemka denarów. E, może mówić o tym, że, że gdzieś jakieś strzelce są, które chcą budować drogę zawodową w innych, w innych okolicznościach przyrody niż do tej pory. E, ale koło fortuny, karta świata, buławy, które tutaj się prezentują, to są karty wolnościowe bardzo. W związku z tym, no, będzie tak jak, tak jak wy chcecie, tak jak wy zamierzacie, bo no, karty już zostały rzucone, domino już poszło, zaczyna się ten nowy cykl, ale cykl nie zaczyna się, wiecie, z datą na przykład pierwszy styczeń jest nowy rok, okej, to jest symboliczne, ale przecież jeszcze w styczniu, jeszcze w lutym, nawet do połowy roku, a zwłaszcza do, w, w tym pierwszym kwartale, przejawiają się echa poprzedniego cyklu, czyli poprzedniego roku. I tutaj warto brać to również pod uwagę. Od czego zacząć realizację tych swoich planów w tym miesiącu? I tutaj mamy kartę dziesiątki mieczy. Ktoś już miał tą kartę w tym, w tym miejscu. Od czego zacząć? Od uwolnienia się od starych schematów, ale takiego raz a dobrze. Tutaj przy, przy tych schematach, przy ograniczeniach, jakie wynikały od innych ludzi, ktoś was chciał zamknąć w mentalnej klatce, do czegoś musieliście się dopasowywać i tutaj wymagana jest akcja szybka, precyzyjna jak skalpelem i taka e, bez odwrotu. Zobaczcie. Tutaj znowu, wiecie, e, dwójki to są karty, to są karty wyboru, ale zobaczcie, ona ma zawiązane oczy, ona ma skrzyżowane ręce, za nią jest ta fala, czyli w grę wchodzą emocje, a nie w, przy tym wyborze, którego właśnie będziecie dokonywać, a nie wchodzą w grę czynniki zewnętrzne, bo gdyby ona na przykład otworzyła oczy i zobaczyła pięknego rumaka, mogłaby, mogłaby na niego chcieć od razu wsiąść i od razu ruszyć w nieznane. Ale dopóki ona nie zdecyduje sercem, emocjami, poza tym mieczem, to, to, to jest symbol czakry serca. A same miecze oczywiście mówią o mentalu, o myśli. Także i, i tutaj chodzi o wybór taki tylko i wyłącznie ze środka.
Od, w odosobnieniu nawet, aby nie widzieć, nie czuć, nie mieć presji przy tej dziesiątce mieczy tego, że, że podejmiecie decyzję jakąś w oparciu o cudze rady, które wcale nie są radami i nie były do tej pory radami, tylko miały na celu bardziej kontrolę sytuacji, kontrolę waszej osoby, tego co wy myślicie, czujecie, robicie, jak działacie i jakie to przynosi plony. Jakby była jakaś osoba u was, która mówiła tak: dobrze, ty strzelcu możesz mieć wszystko, ale nie więcej niż ja. Bo jak tylko zaczynasz się zbliżać do, do tego, co ja sobie uzurpuję za prawo tylko i wyłącznie mojego życia, to ciebie bardzo boleśnie strącę w, przeszło, w, w przepaść, tak? I z tą przeszłością właśnie się musicie tutaj rozdzielić, rozłożyć, pożegnać, aby już na tej nowej drodze, przy tej trójce buław, nie stanowiła przeszkody. W związku z tym, jeżeli pożegnacie jednych, inni przybędą. Tak jest z reguły, ta, taka jest reguła wszechświata. Zamykamy jedne drzwi, otwieramy nowe i w momencie, kiedy już zamknęliśmy, bardzo często jest taki etap, nie wiem, nie wiem co dalej. Przecież automatycznie te drzwi inne się nie otwierają. One się otwierają automatycznie, tylko są na przykład w innym budynku, jeszcze tego nie wiemy. W związku z tym dziesięć kielichów, co od ludzi, ogromne wsparcie, odnalezienie swoich pobratyńców. Tutaj jest, wiecie, tu, tu jest taki prze, przesyt emocjonalny, takie zrozumienie, takie współistnienie w tych emocjach, które ciebie dotykają, no, że to jest bardzo, bardzo dobra wróżba na ten miesiąc luty. Mało tego, tutaj na tej nowej drodze, jeżeli jesteś samotnym strzelcem, możesz spotkać nie tylko jedną osobę, ale ogólnie dużo osób, które myślą podobnie jak ty, czują podobnie jak ty, mają ten sam zamiar, idą w tym samym kierunku i wśród tych osób może być ta jedyna lub ten jedyny. Co musi się wydarzyć w tym miesiącu? I tutaj mamy kartę piątki buław, którą też sobie dopowiem, bo być może, bo być może tutaj dlatego jest, jest to zabezpieczenie tyłów materialne, żeby tej materii nie stracić, ale u Was i tak w pewnym momencie jest próba czegoś takiego, że na tym nowym życiu trzeba jednak tego, ten, ten pas zacisnąć, tak?
Pożegnać się z deficytem, czy mentalnym, czy emocjonalnym, czy materialnym. Pożegnać dlatego, że on będzie się wybijał gdzieś w tym miesiącu. I zobaczcie, z deficytu ratują Was osoby, które przychodzą z propozycjami wszelakimi. To nie muszą być relacyjne, to może być rzeczywiście współpraca jakaś, ale tak, jeżeli rozejrzycie się naokoło siebie, tak autentycznie poszerzycie ten horyzont, to zobaczycie, że naokoło są rozwiązania, sytua- które pomagają Wam przetrwać najtrudniejsze sytuacje w tym miesiącu, a te najtrudniejsze sytuacje w tym miesiącu będą związane z brakiem, z brakiem zaufania do siebie, z brakiem zaufania do drogi, na której jesteście, bo nowa, więc nieznana. Pomimo tego, że wszystko jest dobrze, to gdzieś jakaś dziura w brzuchu będzie wiercona i to sami sobie będziecie ją wiercić, więc że, że w jakimś niedostatku się znaleźliście, więc rozejrzyjcie się naokoło. Karta kochanków wieści, że ludzie przyjdą, wyciągną do Was pomocną dłoń albo wskażą kierunek. Zobaczcie, jak ten anioł patrzy w drugą stronę, tak? No bo to są takie karty, ale ja je bardzo lubię. On patrzy w drugą stronę, on już złączył osoby, które powinny być złączone i teraz patrzy przez, przed siebie w przyszłość, ukazując y, jednocześnie im to samo. Y, z czym kończycie, drogie strzelce? Paź mieczy. Z nowymi pomysłami, z nowymi ideami na swoje życie, z szukaniem wiedzy, z, info, z szukaniem informacji, albo z, będą do Was przychodziły jakieś informacje, które jednakowoż trzeba będzie pogłębić, bo będą to na przykład y, y, inspiracje takie z zewnątrz, ktoś coś powie, coś zasłyszycie, to, bo tutaj też jest mental, więc komunikacja. I w związku z tym przyjdziecie, nie wiem, do domu, w tramwaju coś usłyszycie, przyjdziecie do domu, otworzycie komputer, zaczniecie szukać i nagle okaże, okaże się, że, że znaleźliście to, czego od dawna szukaliście. W związku z tym i to przyspieszenie, dużo rzeczy będzie się działo w internecie. Być może wejdziecie na jakieś, e, jakiegoś bloga czy, czy wideobloga, cokolwiek, co tutaj będzie nowością. Wy macie miesiąc taki ciut wymuszonej, ciut wymuszonego zaczęcia nowej drogi, ale możecie, możecie złapać równowagę w tym początku. Drogie strzelce, słowa mocy. Właśnie teraz projektuję swoje wspaniałe, radosne życie, którego pragnę i które jest moim prawem.
No, zaczynacie, więc projektujecie. Strzelce, wszystkiego najlepszego na ten miesiąc luty. Jeżeli jesteście ze starego kanału, zasubskrybujcie ten. Jeżeli jesteście nowi, to również zapraszam do subskrypcji. Trzymajcie się, wkrótce na kanał wpadnie tygodniówka pierwsza na ezoteryce w życiu. Trzymajcie się, pa!